Mandragora, gra od wydawnictwa Foxgames, bardzo dziękujemy. Warto zwrócić uwagę, kto tutaj projektował, bo to są znani projektanci, szczególnie tutaj. Ciekawe wysuwanie, bo tutaj dłuższa krawędź produktu. Tu widzimy dane wydawnicze. Propozycja dla 2 do 4 graczy od 8 roku życia, około 20 minut zabawy. I co wewnątrz? Dwa razy karty, podstawka. Tu ta skrzyneczka jest tak pokazana z drugiej strony i jeszcze. Co my tu mamy? Tak, taki domek, domek w grzybie, domek w skale. Taki, 4 chałupki i jeszcze więcej tych domków. To generalnie miasteczko tworzymy. Tu jakiś jak z otwartymi ustami taki. Tak. Zaraz ten domek to tak będzie. To jest na drzewie. -2. To będzie ta postać do przyczepienia. Instrukcja. Instrukcja niedługa. Tak to wygląda. I oglądamy karty. Karty jednostronne. W tle papuga się nam denerwuje. Chce grać już. Różne te alejki są, widzimy. Księgi. Mandragora. Pamiętamy, Mandragora to jest korzeń mandragory. Też różne obrazki. Księga. I ten stworek, on tam gdzieś też był pokazany, tak? I tutaj jakieś akcje wymiany czegoś.
Tu już inna akcja. Pewnie natychmiastowa. A tu jakaś pewnie stała akcja, tak? Ja tu nie wiem, może do skończenia rundy. I tu jakieś zarządzanie ręką. I oglądamy kolejne karty. Różne grzyby. Fajnie, że każdy jest inny. Wygląda to bardzo ładnie. Tu księga. To jakby karty dla... Pomyślałem, że dla każdego uczestnika w innych barwach, ale nie wiem, czy tak będzie pokazane, czy tylko rodzaj karty jest jako inny, że tam zwierzęce, nie wiem. Nie, to jest dla każdego gracza. Dla każdego gracza, bo one tutaj się będą... Różne zwierzęta każdy będzie miał jakby. Każdy się w czymś specjalizuje, tak się wydaje. Dobra, tyle mamy z otwarcia do Mandragory. Przede wszystkim gra karciana, ale też z jakimiś tam elementami ruchu po modułowej planszy, tak? Planszy tworzonej tutaj z takich elementów z płytek. Widać z bankiem gry też. Całkiem fajnie to wygląda. Jak ktoś lubi takie gierki fantasy w klimatach magowych, to może być fajna, fajna gierka. Pewnie raczej szybka, tak? Ile ona tam miała? 20 minut? 20 minut, no właśnie. To jest Mandragora od Bruna Cathalii i Foxgames. Dzięki.